Dzień dobry, witam każdego w następnym odcinku na tym kanale. A dzisiaj będziemy grać w Terrarię. Teraz wiem, że to całkiem dziwne, tak znikąd odcinek z Terrarii, kiedy byłem w środku nagrywania e, serii z Zombie Night Terror, ale akurat e, kocham tą grę i nie tak długo temu zacząłem z nią znowu grać, więc pomyślałem, że może nią zacznę nagrać, jakby ej, nie pozwolę, żeby taki content się stracił. Zmarnował, znaczy. A więc tak szybko powiem, co się wszystko dzieje. Yy, chcę grać jako mage, czarodziej, czy jakkolwiek. A więc dlatego używam yy, tej różdżki. Yy, tutaj jest mój ekwipunek i akcesoria, jakbyś yy, się ciekawili. Yy, zrobiłem już małą arenę. Za niedługo chcę walczyć z Eye of Cthulhu. No, więc yy, za niedługo się zobaczymy. Dajcie mi tylko sekundkę. Więc ja tutaj próbuję farmić e, Demon Eye na e, te lędze, czy cokolwiek to jest, żebym mógł stworzyć, no wiecie, e, przywołaczkę, summona jakkolwiek na Eye of Cthulhu, pierwszego bossa, którym chciałbym zawalczyć. Tylko idzie to niesamowicie powoli, więc ta... Mi to trochę zajmie, na szczęście dla was to będzie jedno krótkie cięcie. A więc... ym, ta. Widzimy się za dosłownie sekundę. Okej, więc po dłuższym zastanowieniu, a przez dłuższym zastanowieniu chodzi mi pół minuty myślenia o tym, postanowiłem, że o nie, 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 postanowiłem, że jednak poszukam y, life krystali, życiowych kryształów, czy jakkolwiek się na nie mówi po polsku, by zwiększyć moje maksymalne y, życie, żebym nie został rozwalony na kawałki przez na przykład tego nietoperza, tam widzicie. A więc ta, teraz będę musiał szukać tego po kopalniach przez jakieś kurde pół godziny. Ale hej, co za coś. Jeśli chcę przeżyć, muszę ich szukać, więc ta... Za niedługo e, jestem pewien, że jakiegoś znajdę. E, O, a, nienawidzę tych, kurde, medus małych. Takie wkurzające są według mnie. Więc pozwólcie, że ja tego tutaj poszukam, a edytujący ja mogę e, szybko wytłumaczyć, jaki mam plan. Dzień dobry, tutaj edytujący Wiktor. Jak widzicie, w tle próbuję znaleźć life krystale, rzecz jasna e, jest wszystko przyspieszone, ponieważ to mi zbyt <laughs> długo trwało, ale e, nasz plan póki co to znaleźć life krystale, zawalczyć z Eye of Cthulhu i to tyle. Nie mam dużego planu, wiem, ale no trudno. Jeśli wam się podobają filmy i chcecie widzieć więcej filmów z Terrarii albo więcej edytowanych filmów, to zostawcie, nie wiem, lajka lub komentarz. To mi pokaże, że mam więcej ich nagrywać. A teraz wracamy do y, gry, a więc nie będę wam już y, dłużej przeszkadzał. Nara. Znalazłem pierwszy kryształ. O, i nawet te... O, prawie spadłem. Nawet tego gnoma mi się... Spróbuję go się pozbyć. Może uda mu się, uda mi się dostać jego futro. O, Flinks. Czy jakoś... O! U! U. Dom. Nim Snowball Can. Hmm. Wyrzutnia śnieżek. Wezmę żyrandol. Niestety nie mogę użyć tej wyrzutni, dlatego, ponieważ gram jako mage, a więc tylko magicznych broni będę używać. Nie wiem, czy już to mówiłem, czy jeszcze nie. Tam widzę następnego tego małego yy, gremlina, gnoma jednego. Spróbuję ubić, ponieważ z ich futra można zrobić yy, przywoływaczkę do jeszcze innego bossa, który, którego może spróbuję pokonać, nie wiem. Gdzie... Uuu. Co to jest? Dom? Następny ten domek, tylko ten jest zakryty w lodzie. Hmm, kiedy tego nie widziałem, ciekawe. U, u! O, to jest... O, to wszystko jest takie ważne. To jest ta przywoływaczka, na którą chciałem zbierać na początku. Yo!
Okej, nie, bardzo dobrze, że tutaj przyszłem. Bardzo dobrze. Mamy też akcesoria różne, jak yy, te buty. One też są bardzo fajne. Można później je użyć, by skraftować inne buty, które są dobre, bo to fajne buty. <laughs> Dobra, dobra. E, to ja jeszcze trochę pozbieram tutaj e, tych kryształów i za niedługo się zobaczymy. Znalazłem następny kryształ. E, nie jestem pewien, czy go widzicie, ale jest tam pod wodą, jest tylko tutaj też ten nietoperz, to się go szybko pozbędę. Uuu. Nie wiem, czy się przypadkiem nie uduszę, ale widzicie go? Teraz to można widzieć. U, tam jest też dużo pułapek różnych. Te twarze małe. Em, widzicie obok kryształu na ścianach. E, one będą strzelać trującymi strzałkami, które no mocno uderzają, ponieważ też nie wiem, czy mówiłem jeszcze, czy nie, ale gram na ekspercie, nie na normalu. Więc jak taka pułapka mnie walnie dobrze, to wyślę mnie od razu do bram niebios. Nie, niebios? Niebios. No to, to było dziwnie bliskie. No, jeszcze szkielet, wiking i dwa nietoperze. Cudownie. Zostawcie mnie w spokoju! Ech. Dobra, ja zbiorę ten kryształ i kilka innych jeszcze. Wiem. Wiem cię. Udało mi się znaleźć następny kryształ. Te mięsne stoły, czy cokolwiek co tam jest, o to. One też są użyteczne. I udało mi się znaleźć y, trochę rudy złota, więc a! Spadaj, wikingu. Więc całkiem dobrze jest. E, znajdę jeszcze kilka tych kryształów i może będę gotowy zawalczyć z bossem. Zobaczymy, zobaczymy. Znalazłem dwa kryształy. Jeden tam. E, a jeden tutaj. O, trzy kryształy. <laughs> Znalazłem trzy kryształy. <laughs> Co, jeszcze jeden tutaj gdzieś jest? Ej, nie narzekam, nie narzekam. <laughs> Następny kryształ. Yy, znalazłem tę skrzynkę. Zobaczymy, co w niej będzie. Tylko nie wydaje się bezpieczna. To jest bardzo dobre. Nie tylko złote pieniążki, ale też i to Blizzard in the Bottom. Nawet i ma specjalne modyfikacje, że plus trzy procent damage nam daje. To nam to mi pozwala robić double jumpa. Let's go! Teraz mogę przeskoczyć ich wszystkich. Let's go! A! A! To nie powinnam się wygłupiać. Okej, więc... Yy, niestety tuż przed cięciem akurat yy, no, umarłem w yy, tej jaskini, więc nie mogłem zdobyć więcej life krystali, ale ciągle mamy ich całkiem sporo, jakieś dwieście sześćdziesiąt zdrowia mamy, co jest no wystarczająco na Eye of Cthulhu. Zebrałem też całkiem sporo gwiazdek w noc, yy, żeby dostać więcej many. No, problem jest tylko, że teraz jest dzień, a Eye of Cthulhu nie można przyzwać w dzień. Więc um, może popracuję trochę nad moją areną, pobuduję więcej platform. No i zobaczymy, zobaczymy się, jak już będzie noc i wszystko skończę. Więc dajcie mi tylko chwilę. Patrzcie, kogo znalazłem. Małego Pinkiego. No, kurde. To, co mnie bawi, to to, że y, Pinky jest całkiem ciężkim przeciwnikiem. Jest ciężki do trafienia, ma bardzo sporo życia. No i to, to wszystko, ale ciągle. Myślę, że e, poza tym myślę, że dwie dodatkowe platformy będzie na pewno wystarczająco na Eye of Cthulhu, więc no, czekamy na noc. Okej, nie będę was zanudzać, ja coś porobię i zrobię cięcie. Okej, jest noc. E, arena jest podświetlona. Zbudowałem jeszcze jeden domek tutaj i zebrałem trochę e, golda, pieniążków. A więc w tej skrzyni to tutaj miałem buffy. Better Fall, Dangerous, Gravity, Swiftness, Shine, Night Owl.
To może być przydatne i wezmę coś jak... Nie wiem, to jabłko na buffy. Okej. Więc e, zaczynamy. Jest to, wypij to. Mm. No, mogłoby się e, zacząć lepiej ta walka niż tyle obrażenia na początek, ale hej. No, nic takiego. Mm. Nie mam wystarczająco prędkości, by dobrze unikać ataki jego, jej, tego? Czy Eye of Cthulhu to on czy ona? Hmm. I poza tym te wszystkie jej małe miniony, czy czymkolwiek one są wkurzające. Nie pomaga też, że podłuje co każde pięć milisekund. Ale jakoś mi idzie. Może mi się uda, a jak nie, to trudno. E, raczej ta cała walka będzie w odcinku. I ona ma już siedemnaście tych małych mm, pomocników, czy czymkolwiek oni są. Ona, ona. Ej. O! siedemnaście. U, to było dziwne. Aha, i teraz zaczyna wariować. I... Zapomniałem potek na manę. Okej. Hmm. Mogłoby być lepiej. Ach.
Hmm. Za, mam za mało prędkości, za słabą broń. Ech. No, trudno się mówi. A ty tutaj co robisz? Dobra. E, to widzimy się w następnym odcinku na tym kanale, bo nagrywanie Terrarii dużo zajmuje, dużo więcej niż Zombie Night Terror i nie mogę zbytnio dłużej grać, więc widzimy się w następnym odcinku na tym kanale.